Dzisiaj spotykamy się tutaj w nowej siedzibie Ośrodka Doradztwa Rolniczego, w nowej siedzibie oddziału słupskiego. Wcześniej oddział mieścił się w Strzelinie, w gminie Słupsk. I jest to takie spotkanie inauguracyjne. Wiemy, że dzisiaj trudno datować moment przejścia konkretną datą. Każdego rodzaju przeniesienie administracji, przeniesienie jednostki jest to pewien proces, który następuje w czasie. Myślę, że ważne jest to, żeby to zaakcentować, że właśnie teraz się przenosimy i żeby ta informacja została przez media również rozpowszechniona. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że zostali zaproszeni wszyscy wójtowie z, z powiatu słupskiego na to spotkanie, więc w gminach jestem spokojny o to, że informacja zostanie pocztą pantoflową rozesłana. Biuro powiatowe, które wcześniej miało siedzibę w Strzelinie, również się przenosi tutaj do tutejszej siedziby. Ono również będzie tutaj funkcjonować. Nasi doradcy na terenie całego powiatu funkcjonują. Na terenie każdej gminy jest doradca, który też jest w dobrym kontakcie z tamtejszymi rolnikami, więc przede wszystkim, przede wszystkim chcemy dzisiaj pokazać, że tutaj w Słupsku przy Poniatowskiego cztery A mieści się siedziba oddziału Słupskiego Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego oraz biuro powiatowe powiatu słupskiego, jeśli chodzi o doradztwo rolnicze działające w ramach tego powiatu.
Najistotniejsze, że ten ośrodek został. To jest jedno. Drugie, tam ten ośrodek, który był w Strzelinie, no jest to stare budownictwo. Wytrzymać finansowo w celu przeprowadzenia remontów jest to trudne. Tu w tej chwili będzie łatwiejsze.
Jeśli chodzi o cały, cały tak naprawdę obszar działania Ośrodka Doradztwa Rolniczego Pomorskiego, to planujemy duże zmiany w tym ośrodku. Te, te zmiany dotyczą i Strzelina, i Słupska, tak jak Państwo widzicie, ale dotyczą również Lubania, Gdańska. Racjonalizujemy koszty, myślimy o tym, żeby ten majątek rzeczywiście został sprzedany. Dotyczy to również chociażby wszystkich elementów składowych, może nie wszystkich, ale większości elementów składowych w Gdańsku, budowy nowego, jakościowego ośrodka w Lubaniu, czyli w powiecie kościerskim. Duże zmiany jednym zdaniem.
Wierzę, że będziecie Państwo zadowoleni z tej zmiany. Państwo uznacie, że to była dobra, e, dobra decyzja. E, proszę się nie obawiać, że ta, ta zmiana spowoduje jakieś, nie wiem, komplikacje czy jakieś rzeczy, które pójdą w niebyt. Myślę, że nie, że, że to taki nowy etap i nowe, dobre rozdanie tutaj na ziemi słupskiej i ja życzę Państwu, żebyście W nowych warunkach, lepszych warunkach, ale na pewno nie jeszcze takich, które byście Państwo sobie wymarzyli, funkcjonowali.
Wszystkie zmiany muszą rodzić postęp. Ja myślę, że ta zmiana, zmiana naszej siedziby również spowoduje, że warunki naszej pracy będą lepsze, że rolnicy też będą obsługiwani w lepszych warunkach. Jednak y, słusznie ta zmiana powoduje również, również pewne emocje, bo nie wszyscy rolnicy, szczególnie ci mniejsi czy więksi działkowicze, yy, mieli czym dojechać do Strzelina, bo tam jednak nie było żadnej komunikacji, jeśli nie liczyć jakąś tam sezonową w tym czasie. Myślę, że przyzwyczaimy się, że wyniki będą coraz lepsze, a jeszcze jak pan marszałek dzisiaj powie, że o tej elewacji to wspólnie jakoś pomyślimy, to za rok, za dwa to tu będzie bardzo, bardzo, bardzo elegancko.
Na terenie naszej gminy. Jesteśmy otwarci też na
Na tej nowej drodze uzyskania lepszego. Mamy bliżej teraz, się cieszymy. Dziękuję bardzo. Tak jest.
Administracja musi być jak najtańsza. Stąd znaleźliście się w Słupsku i to jest z kolei plus, ponieważ jesteście w tej chwili miejscy, a miasto jest stolicą regionu, który ma typowy charakter wiejski, który ma charakter rolniczy. I zarówno turystyka, jak i rolnictwo są, powinny być właśnie w naszym regionie doceniane i powinny być, nadal się rozwijać. Ważne to, co jest oczekiwane i od pana dyrektora, i od pana marszałka, że ośrodek doradztwa rolniczego w naszym mieście, w naszym regionie po prostu będzie istniał i że będzie funkcjonował, będzie ten oddział funkcjonował dla naszych rolników z naszego regionu. Dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego, oby ten nasz oddział rozwijał się. Dziękuję.